Miarka się przebrała, Miarka się przebrała, zniszczymy go, kamerzystę głupiego, co on sobie wyobraża? Zacznijmy od tego, że on nas prankował przez cały czas. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Będziemy dzisiaj prankować kamerzystę. Zostańcie do końca, zostawcie subskrypcję na dole i lajka i co, idziemy go, nie możemy tak dopuścić do czegoś takiego.
Tak. Ale mamy już, mamy już kilka pomysłów.
Już mnie zdenerwował, co on ostatnio sobie robił?
Dobra, dredziarz, spokojnie, spokojnie, spokojnie,
Pozwolił sobie, co spokojnie, nic,
Dobra,
ale
nic nie
dredziarz, dredziarz,
wytłumacz...
spokojnie, nic niespokojnie.
przestań. Przestań.
Ale wytłumacz chociaż panom, co będziemy robić.
Nie denerwuj.
Będziemy go prankować, dzisiaj będziemy prankować kamerzystę. Miarka się przebrała, ja nie, ja muszę ochłonąć.
A na jaki chociaż temat powiedz?
Auto mu zabierzemy, wywieziemy.
O!
Karinkę dzisiaj o, o, wokół palca opętamy,
Poderwiemy.
Ale ja wiem, jak już to rozegrać.
pokręcimy, ja już wiem, jak to rozegrać. I co, zaczynamy, zapraszam was do oglądania, pozdro. Dobrze, Karinka już tam siedzi, to idziemy.
Nic, nic,
A co ty tu robisz w ogóle jeszcze?
Siedzę. Ona się do mnie nie odzywa, przez ciebie.
Ale ona w ogóle się nie odzywa.
No przez ciebie się nie
On w ogóle się...
Dobra, nie zwracajmy na nią uwagi.
odzywa.
Eee, może jak będziesz chciała wyjść, to wyjdź ogólnie. Dobra, idziemy dalej.
Ale ty jesteś cham, dredziarz. Nie słuchaj tego debila.
Tam jest Karinka, tak? Cześć Karinka.
Cześć.
Nie zwracaj na nich uwagi, bo oni dzisiaj są jacyś upośledzeni. Mam nadzieję, że ci nie przeszkadza.
Ale to tak jest na co dzień.
No jest, jest tak na co dzień. Pójdziemy na spacerek ze świnką, pójdź ze mną.
Weź mnie nie dotykaj, dredziarz.
No chodź. No. Dredziarz, dredziarz. Czemu od razu dredziarz?
Ale idź z nim na spacer, czemu nie chcesz iść z nim na
O co chodzi?
Ale ja mogę sama iść na spacer.
spacer? No ale pójdź z
Ale ja chcę z tobą
Nie
dredziarzem sobie.
pogadać i w ogóle.
pójdę z tobą, ale nie mamy o czym rozmawiać.
Karinka, ale ty piękna jesteś dzisiaj, Jezu, ja nie mogę.
Codziennie jestem piękna.
Aż się rozkleiłem z całej, z radości.
Dobra, weź dredziarz, uskuteczniaj swoje podrywy na kimś innym.
Dobrze, chodź ze mną. Jezu, Karinka! Karinka!
Czemu ty jesteś taka sztywniara?
Bo powiem Kamusiowi.
Nie, dobra, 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 dobra.
Odejdź ode mnie.
Chodź, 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 Wiolka, Wiolka, chodź. Dobra, Karinka, nie denerwuj się.
Świnie stresujecie.
Chodź, chodź. To nie wyjdzie.
Chyba trochę ci nie wyszło.
To nie, wy... to nie wyjdzie. Musimy ograć to inaczej. Mnie się na pewno nie posłucha, bo ja tutaj jestem e, w tym domu e, trochę odstrzelony. E,
Ja z nią może.
Ona cię trochę nie lubi.
na, na ciemnej karcie, na ciemnej karcie.
Może ja z nią porozmawiam, co?
Weź z nią porozmawiaj, w ogóle jaki ty brudny jesteś.
Ale to co mam powiedzieć?
Ty jak zmienisz koszulkę, to do niej podejdź i się zapytaj, czy wchodzi w nasz układ.
Masz taką samą bluzkę menelską jak ja.
Dobra, masz brudną koszulkę, jak ty wyglądasz?
I różowe gacie. I różowe gacie masz.
Jak ty wyglądasz? Zmień koszulkę i podejdź do Karinki i się zapytaj, czy nam pomoże, tak?
Weź, menelu.
Karinka musi nam pomóc, e, mam nadzieję, że się zgodzi.
Czyli, że ona ma się zgodzić, żeby z tobą tam...
Tak, tak. Tylko zmień tą koszulkę, e, psiurze.
No, zmień ją, bo naprawdę źle to wygląda.
Jak ty wyglądasz?
Ty, ty mi mówisz, że ja źle wyglądam, ty.
Dobra, idź, idź.
Znaczy, koszulka.
Dobra, ja mam plan.
Plan masz?
Mam plan, musisz zrobić tak, bo ona się nie zgodzi.
Nie zgodzi się, to nawet nie ma takiej możliwości, ale ja go
Nie
Wiesz, co zrobisz?
dzisiaj tak go, tak go dzisiaj
ma w ogóle sensu ją prosić.
Cicho, poczekaj, patrz, podejdziesz
ośmieszę. Tak go ośmieszę.
Dobra, daj mu chociaż raz powiedzieć, dredziarz.
tak, ona, ona siedzi, siedzi sobie na, na kanapie, podejdziesz tak, idziesz tak, po troszeczkę, po troszeczkę, no tak, cyk, ja, i ja, i ja, ja zdjęcie zrobię wtedy i pokażemy to kamerzyście.
Tak jak ty zrobiłeś ze swoją byłą? Czyli powtarzamy plan z poprzedniej
O.
Tak.
sytuacji, którą zrobiliśmy wcześniej, wyjeżdżając ze Szczecina. E, także powtarzamy to i wydaje mi się, że to wyjdzie.
I dredziarz.
Karinka, kochana, sprawa, sprawa, taka mała, mała Musimy y, tego gnoja sprankować.
Co znowu? Kogo?
Kamerzystę.
Nie ma opcji, dajcie mi spokój.
Do łóżka mi wchodził. Myślisz, że to jest dla mnie normalna sytuacja,
Ale nie drzyj
No róbcie co
cywilizowana?
się.
chcecie!
Widzisz? Ty nie pomagasz.
Mi nie wchodził do żadnego
Zamknij się.
Ale co nie pomagam?
łóżka.
A mi, w, a mi wchodził, a mi wchodził.
No to sobie to załatw, też mu wejdź do łóżka, nie wiem.
Nie będę mu wchodził do łóżka, do tego barana.
A nie możesz się, nie możesz się przytulić do Huberta i film włączycie sobie
Nie mam takiego zamiaru.
Tu, tu się puknij.
na chwilę.
Może jeszcze mam iść, nie wiem, do sklepu jakiegoś, nie wiem, jakiegoś żulka przytulić pod sklepem.
W sumie żulek.
A co, do, do kogo ty mnie porównujesz?
Nie, w sumie racja, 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 racja.
Przestań tak mówić.
Czemu ja mam bez powodu się do kogoś przytulać?
Wychodzimy stąd.
Yy, dobra.
Dobra, e, nie gadam z tobą, oficjalnie jestem na ciebie obrażony.
Chodź, chodź, ja, yy, trzeba coś innego wymyślić.
Jestem na ciebie obrażony i nie chcę z tobą już e, rozmawiać. Możemy tego tak zostawić. Nie ma takiej możliwości.
Mm,
Dobra, przestańcie tam spiskować, knuć, nie wiem, nudzi wam się, to zróbcie coś pożytecznego, posprzątajcie na przykład. Ja idę, ja idę się zdrzemnąć i ogarnijcie się w końcu, a nie.
Przecież jest posprzątany. To nawet lepiej. I to nawet... Dobrze, dobrze, Karinka, dobrze.
Dobra, no.
Dobranoc!
Dobranoc!
Minęła godzina, idź sprawdzić, czy śpi.
Miała godzinka, wydaje mi się, że godzinka to jest już tak odpowiednio.
Ona szybko zasypia.
Ona szybko jest.
O Boże, żeby się nie...
Zemszczę się na on się załamie psychicznie.
To trzeba myślić. Dobra, wyłączaj.
On się załamie psychicznie.
Wyłączaj. Prze przestawiłem już auto do wyjazdu.
Wywozimy! Jak najdalej.
Ukradłem, klu ukradłem mu kluczyki. I teraz, teraz nie, schowamy mu auto po prostu za garaż i powiemy mu, że mu ukradli samochód.
Jedziemy się przejechać.
Że ktoś, że ktoś wszedł chyba do domu
O Boże, co to będzie?
No, no tak, no to ja o tym już wcześniej mówiłem.
i mu ukradł. No.
Wywozimy to i powiemy, że auta nie ma. Auto znikło. Niech sobie pomyśli, niech kupi drugie.
Nie ma.
Ma pieniądze, to niech kupi. Jedziemy.
Właśnie.
Dalej, dalej w pole wywieź, daleko! Wywozimy, uprowadzamy to auto. Nie będzie miało tutaj jeżdżenia.
Nie no, za garaż, za garaż.
Nie będzie żadnego jeżdżenia. Za garaż, jaki garaż? Nie idź tam! Bramę otwieraj!
Idziemy za garaż, to ma być prank.
Bramę tam, daleko w pole! Nie umiecie auta uprowadzić normalnie?
Ale my go nie uprowadzamy, tylko robimy pranka.
No uprowadzić trzeba, no właśnie!
Dobra.
Weź ty, dredziarz, głupi jesteś.
Mi się wydaje, że to nie jest koniec, trzeba dalej coś tutaj zachachmęcić.
Dobra, to i tak go nie widać. Nie widać go tu.
Dobra, ale to potem zachachmęcimy, ale auto tutaj zostaje.
Co nie widać, nie widać, widać. Jak zostaje? Tutaj i dalej jest na naszym terenie.
Dobra, cicho! Co my tu w ogóle robimy?
Nie wiem, dredziarz zadzwonił, że ma jakiś plan, wyszedł tu i kazał nam tu przyjść, żeby nagrać coś.
Ale co w ogóle robimy dalej?
Robimy to.
Bo on w ogóle sobie poszedł i...
Nie wiem, no jakiś plan ma, żeby <laughs> zdenerwować pewnie coś, żeby zdenerwować kamerzystę pewnie coś grubego. O, patrz, idzie, zobacz.
Może boję.
Halo, jesteście?
Z kim on jest? Z kim on jest? Kto to jest?
Trzeba go nastraszyć.
Jak nastraszyć?
Już on nie popamięta po tym wszystkim.
To to koledzy jacyś twoi?
Tak, moi koledzy, tutaj jest Adrian, tutaj Dominik.
Siema, Mariusz?
I co? I wiecie, co będziemy robić?
No co?
Nastraszymy go. Idziemy pod chatę. Wiecie, co macie robić. Tak już wam wyjaśniłem. Stoicie pod chatą, straszycie, krzyczycie do niego i macie zrobić tak, żeby po prostu się wystraszył. I e, mam nadzieję, że mam nadzieję, że nie zadzwoni na żadne służby specjalne, e, ratunkowe, ale no będzie grubo, ja już się nie mogę doczekać.
To może jakieś pałki by mieli?
I co? Lecimy pod chatę, idziemy go przestraszyć.
Chodź po kamerzystę, bo Hubert kazał po niego iść, ja nie wiem o co mu chodzi, to będzie grube.
Dobra, i oni już się Dobra.
Kamerzysta!
Co jest?
Yy, dawaj na górę na chwilę, bo jest yy, sytuacja taka, że...
Czemu nagrywasz?
Bo jest fajny materiał, bo ludzie przyszli jacyś yy, drodzy.
No...
Pod, pod...
Wy, wydzierają, że chcą cię zabić.
Chodź zobaczysz.
Chodź zobaczyć, trzeba to nagrać.
Że tu?
Tak.
No, że chcą cię zabić, połamać, chodź.
I wy to sobie tak na po prostu nagrywacie, że weszli ludzie?
No chodź.
No, a co mamy zrobić?
No tak, no trzeba to nagrać, a co mamy tego nie nagrywać, żeby było jakieś...
Co mamy zrobić? Co ja mam wejść i się z nimi tłuc, jak debili?
Nie nagrywaj mnie.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale tutaj chyba nic nie dojedzie nawet. Ale do nas nic nie mają, nie? Tylko do ciebie. Pa.
Ej, e, ogólnie, e, co to
Co jest?
Chodź tu. Nagraj, nagraj, nagraj.
e, za ludzie e, są? Widzisz?
Ale, ale, ale kim wy jesteście? Ale po co mam schodzić? Ale po co?
Tak, jak się wystraszył.
No ale po co? No to, to powiedzcie po co i czemu jesteście w ogóle na moim terenie? <laughs> Ale człowieku, ty jesteś na moim terenie.
O, szyby będą wybijane, stary! Szyby będą wybijane!
Ale ja zaraz zadzwonię po ochronę i was stąd zawiną, czy wy jesteście normalni? A wy macie coś z głową?
Ale...
Weszliście na czyjś teren. Wy ogarniacie, co wy robicie?
Dobra, stary, chodź, chodź, e, chodź.
No ale to jest... No chyba nie jest... Czemu mnie nagrywasz w ogóle? Dobra, weźcie zadzwońcie po kogoś, a nie stoicie jak pajace.
No co mam ci powiedzieć, to do ciebie przyszli, nie do mnie.
Dobra. Karina!
To do ciebie przyszli, nie do mnie.
Karina!
Ale to chcą ciebie bić, a nie nas!
Ciebie bić chcą, nie, nie nas.
Karina! Weź dzwoń na ochronę, bo przyszli jacyś pajace.
Nie dzwoń, Karina, nigdzie!
Karina, nie dzwoń nigdzie!
No idź do nich, zejdź, e, może się z nimi przywita.
No wyjdź do nich, pogadaj z nimi!
Nie będę z nimi rozmawiać, mieli jakieś pały teleskopowe.
Dobra, chodź, pójdziesz z nimi pogadać, chodź.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
Dobra, chodź, Kamuś, o sorry, chodź, chodź, idziemy do nich.
Nie będę z nimi rozmawiać.
No chodź, pogadamy z nimi.
Ale kurde, chyba jesteś nienormalny.
No ja jestem nienormalny?
Wystraszyłeś się, pa, jak się wystraszył!
Chodź, nie denerwuj się.
Co jest kurwa?
Nie dzwoń!
Nie dzwoń nigdzie. Ale gdzie ty dzwonisz? Miałeś
Dobra, ja chciałbym zgłosić włamanie na teren prywatny.
Ej, a w ogóle nie dzwoń nigdzie!
Tak, chciałbym, tak, chciałbym zgłosić włamanie na teren prywatny.
Wyjdziemy, zostaw ten te...
Telefon.
Daj.
Szybko.
Musicie iść stąd szybko, bo on po ochronę zadzwonił. No, dzięki. Pierdziele, jaka patologia.
Co?
No grubo jest, nie?
Czemu?
Ogólnie. Wystraszył się, on przerażony.
Ja wiem, że się wystraszył i po ochronę zadzwonił, bo trzeba odwołać tą ochronę.
Na ochronę dzwonił. Dobra, no musimy to jakoś... Dobra, to już nie, nie na scenie, nie? To już odwołamy. E, musimy teraz... E, ka...
Kamery trzeba usunąć, żeby nie mia, żeby nie miał ich twarzy.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, to dawaj.
A więc musieliśmy poczekać do wieczora, żeby kontynuować nasze pranki, e, ponieważ e, e, twoich koleżków zdebilałych e, zabrała ochrona.
Musieliśmy to odkręcić. Dobra, ale musieliśmy to jakoś odkręcić.
I musieliśmy to odkręcić i dlatego musieliśmy mu o tym powiedzieć, żeby odwołał to e, bla bla bla.
Eee, za dużo tłumaczenia, w każdym
<laughs>
Skomplikowane.
razie to na tym się nie skończy. Było jak było, oni sobie chyba tam jakoś nie obchodzi mnie to. <laughs> Dobra, w każdym razie nagrywamy dalej i kontynuujemy nasze pranki. Elo.
Tak, i teraz lecimy mu powiedzieć, że ukradli mu samochód.
Kryszka.
Dobra, to co oglądamy? Bo...
Jakiś horror, bo
Ty stary, stary.
Czekajcie, bo coś się z pilosem stało.
Ty, auta nie ma.
Dobra, weź z tymi żartami pierdolę.
Ale przysięgam ci, chcę zobaczyć.
Dobra, wyjdź stąd! Nie rozumiesz, że już mi zepsuliście humor swoimi prankami z tymi debilami? Cały dzień na to straciłem!
Dobra, weź. Ale nie, ale nie robię sobie żartów, idź sobie Dobrze, ale nie robię sobie żartów i
Nie! Straciłem na to cały dzień!
Ty jesteś chory?
zobaczę, nie ma auta.
Nie ma samochodu, ty jesteś jakiś upośledzony?
Nie żartuję.
Czego ty nie rozumiesz?
Dobra.
Chodź, zobaczysz sobie. Ale co to byłby za prank przecież?
Dobra, raz sobie... Dobra, raz sobie zrobiliście żarty, puściliście jakichś przydupasów sobie tutaj na
Ale ty jesteś tępy?
Ale co mam ci zdjęcie iść zrobić, czy co?
posesję.
Yy, chodź, zobaczysz, że nie ma auta.
Dobra, nie, ale co mnie to obchodzi? Nie ma to nie ma, nie obchodzi cię to, że nie ma, to... Co mam ci powiedzieć?
Gdzie żeś kluczyki? Pewnie żeś gdzieś zgubił przed domem i ktoś sobie wszedł, wziął.
Jak ja kluczyki...
Nie ma auta, halo! Nie ma auta! Nie ma, nigdzie. Sprawdź sobie. Nie wierzysz w to? To sprawdź sobie.
No dobra, no powiem wam tak, jeżeli rzeczywiście auto zniknęło, bo zniknęło, nie ma auta.
Nie obchodzi mnie to.
No i co teraz z tym zrobimy?
Ale czy, posłuchaj człowieku, auto jest po pierwsze ubezpieczone, także nie ma z tym żadnego problemu. Auto jest ubezpieczone, dlaczego? Ja i tak sądzę, że to wy zrobiliście. Bo, bo tak uważam, że to wy zrobiliście.
Ale... Ale nie obchodzi mnie to.
To nie my.
A kto zrobił?
Generalnie.
Święty Mikołaj?
Nie wiem, to...
Święty Mikołaj, Karina, widziałaś, żeby ruszali auto?
Zabrali ci furę.
Dlaczego ty w butach wchodzisz? Idź z tymi butami stąd!
Widziałaś, żeby...
Ja w samochodzie.
Dobra, ściągaj laczki i przestań się tłumaczyć z tego.
Dobrze, widziałaś, widziałaś, żeby zabierali auto spod domu?
Ja nic nie widziałam. Czemu czemu się
Auto jest ubezpieczone, zaraz...
Ale my nic nie braliśmy, przecież
telewizor w ogóle?
Ale co mnie to obchodzi?
my...
Dobra.
Nie zrobilibyśmy czegoś takiego po tej akcji przecież.
Co mnie to... To, że ty się nie przejmujesz tym, że ci fura znik zniknęła spod domu, to jest, wiesz...
Nie jesteśmy debilami.
A dlaczego ja się nie przejmuję? Oczywiście, że się przejmuję, tylko jestem spokojny, dzwonię po policję i tyle, no.
E, no to zadzwonię po policję,
Ale dobrze, nie dzwoń.
Ale dlaczego mam nie dzwonić?
Ale będziesz yy, teraz aferę robił.
No ale dlaczego mam nie dzwonić? No ale no jak aferę robić? No za, zabrali mi auto. No i, no i teraz mam, ale teraz mam stuprocentową pewność, że to wy zrobiliście, bo nie chcecie, żebym dzwonił na policję, tak jak
To, to nie oddadzą.
ale rób sobie co
sami
Ale to nie my, tylko po prostu od,
chcesz.
No dobrze, to mam dzwonić po policję?
od, oddadzą ci.
Mam?
Nie.
No to przyznajcie się, że dzwonić po policję, bo będziecie mieć przesrane. To już jest yy, przestawienie fury.
E, ale...
Zrobiliście to bez, bez, bez pozwolenia, więc jeżeli zadzwonię na policję, będziecie mieć przejebane.
E, współczuję ci, że nie masz tego samochodu,
Chcecie? Dobrze, dobrze, dzwonię.
Ej, dobra.
ale no wyszło jak wyszło, no.
Chcesz coś powiedzieć, czy nie?
Nie chcę. Karina, ty wzięłaś?
No jak ja, ja nawet prawa jazdy nie
Ka Karinka, przyznaj się.
Przestań dzwonić!
mam.
No dobra, no.
Ale przestań, y, ludzie y, potrzebują y, niektórzy policji i nie możesz wykorzystywać na byle co sobie.
Ja już, człowieku, dzwonię i tyle, no.
Na byle co. Karinka e, może pojechała gdzieś na zakupy i nie wróciła i zapomniała, gdzie odłożyła samochód.
Dobra, nie dzwoń, stary, to prank.
No tak jak myślałem, no jesteście idiotami, no co, co mam powiedzieć?
Ty też.
Ty też jesteś idiotą.
Ja jestem idiotą?
Tak, bo uwierzyłeś we wszystko.
No, we wszystko jak leci.
Ale to, ty, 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 ty jesteś, ty jesteś żenujący, ja w nic nie uwierzyłem, jesteście żenujący.
Wszystko łyknął, jak palika.
Żenujące jest to, że dzwonisz na policję.
Ale jesteście... O, jeszcze, jeszcze nagrywa na perfidniaka, no to Jezu Chryste, no byś chociaż to schowała, no.
Masz kluczyki od, te, od tego zło.
Ale jakoś tego nie zauważyłeś od początku.
Wiola! No właśnie.
Dopiero teraz.
Ja udziału nie brałam.
Masz od tego złoma kluczyki, masz.
E, nie obchodzi mnie twoja fura.
Dobra, stopka.
No, generalnie trochę się nie udało, ale mamy to gdzieś, yy, trzeba go gdzieś...
Nie, wysz nie wyszło to trochę po naszej myśli.
Trochę?
Nie przejął się, no trochę, ponieważ no, zadzwoniłby na policję i wiecie, co by się działo, a do tego nie chcieliśmy dopuścić. Jakby zadzwonił znowu dzisiaj, to by była lekka przesada, bo on dzwoni co chwila na policję, on jest też jakiś nienormalny.
Ale czeka go najmocniejszy prank y, ostatni.
Mamy e, w zanadrzu foteczki, które no, na pewno go uszczęśliwią i
Wisienka na torcie. <laughs>
Jak się dowie.
e, jak się dowie, będzie przesada.
Jeżeli się nie, jeżeli nie uwierzy w to, to chociaż się może pokłóci z Kariną i chociaż tyle.
Dobra, zobaczymy, idziemy mu pokazać foteczki.
Dobra, mamy tutaj foteczkę. Idziemy mu humorek troszeczkę popsuć. Ty, co ty tam robisz? Musisz coś zobaczyć.
Co jest? Znowu nagrywasz?
Nagrywamy, bo chciałem po prostu nagrać twoją reakcję, bo to jest grube, co się wydarzyło.
Ale jak nagrasz moją reakcję, jak ja mam maskę?
Załóż tę maskę czy coś, nie, nie interesuje mnie to.
Dobrze, nie będę zakładać maski, w dupie mam to, no.
Dobra, y, pokażę ci, co twoja Karinka robi. Chcesz zobaczyć? Proszę, proszę, z dredziastym uskuteczniają sobie jakieś tańce.
No co robi? Kto zdjęcie robił?
No ja zrobiłem, no czemu nie, nie zrobić? Chciałem ci po prostu...
No tak i tak po prostu sobie zrobiliście.
Y, tak, bo chciałem ci pokazać po prostu, y, co ona wyprawia. I on zresztą jeszcze.
Uwierzyłbym, gdyby to może była inna osoba, ale dredziarz... Kogo?
Mówię ci, przysięgam ci, że oni z, za twoimi plecami, wiesz co oni robią, gadają sobie, umawiają się tam.
Dobrze, dobrze. Słuchaj, słuchaj. W, w dupie to mam. To może rzeczywiście gadaliście i jestem... Ja w to nie uwierzę, ale jestem na nią wkurwiony. Teraz w tym momencie jestem na nią wkurwiony, bo...
A możesz nie przeklinać, nagrywamy?
W dupie to mam. Uczestniczy w waszych głupich, żenujących żartach, które nawet są tak żenujące, bo uczestniczy w tym.
Dobra, ale to nie jest żart, to nie jest żart.
Ucze- uczestniczy w tym i robicie sobie ze mnie jaja.
Nie robimy sobie...
A obiecała mi, że nie robi sobie ze mnie jaj. Obiecała mi.
No tak, tak, właśnie, obiecałem.
Nie nagrywaj mnie, na, na, na cholerę mnie nagrywasz. Ale tak się nie robi.
Ale z czym? Co się nie robi?
Ja wiem, że się nie przespałeś z dredziarzem, bo tyle to wiem, ale dlaczego?
Ale co ty w ogóle, to, co ty tam gdzie mówisz w ogóle? Co ty insynuujesz? Jakie spanie z dredziarzem?
No tak to wyglądało, położy...
Ale co wyglądało?
No, no nie wiem, no położył się obok ciebie i spaliście.
Kiedy się położył obok mnie?
Znaczy inaczej, ja wiem, że z nim nie spałaś, tylko po co uczestniczysz w tych głupich prankach ich?
W jakich prankach? Jak... Ale...
Słuchaj, zrobili zdjęcie tutaj jak leżałaś i on leżał przy tobie i...
Kiedy? Nie było takiej sytuacji!
No z dzisiejszego dnia najprawdopodobniej.
Ja nic w niczym nie uczestniczę, spałam sobie!
No jak już, jak już byliście w tym domu. I to jest ten materac, który położyłaś yy, przedwczoraj. Czyli musieli zrobić to w ciągu ostatnich trzech dni. Nie, nie materac, tylko kołdra.
Przecież ja... Z... Oni nawet nie byli w tym pokoju!
No jak nie byli w pokoju, jak zdjęcie jest z tego pokoju? Jak leży przytulony do ciebie?
Nie było takiej sytuacji w ogóle!
No była taka sytuacja.
No nie była sytuacja!
No była, bo widziałem, widziałem zdjęcie. Więc po co kłamiesz?
Ale ja nie uczestniczyłam w czymś takim i nie kłamię!
Ale po co? No, no kłamiesz, no.
Nie kłamię! Nie było czegoś takiego!
Dobra. Nie, nie chcę się przyznać, że się
Nagrywasz?
Oficjalnie wyszło tak, jak wyszło. E, przypuszczałem, e, że to tak będzie, chociaż ona się wnerwiła i wyszła zadyma. Co na ten temat sądzisz, Mariusz?
O, no, generalnie jestem zadowolony, bo...
E, Piona mordeczko, wszystko e, wykalkulowane. To była perełka, wisienka na torcie i przypuszczałem, że te zdjęcia zamieszają i e, zamieszały, zamieszały.
Generalnie to do końca nie wyszły te pranki, ale chociaż się pokłócili.
No ale nieważne.
No.
Postaraliśmy się dzisiaj dla was na filmie. E, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję tam na dole, łapeczkę i co? I bądźcie z nami na następnym filmie. Dziękuję wam za oglądanie i elo.